Hej, cześć, witajcie na kanale Fotografia Analogowa Małoobrazkowa. W tym oto odcinku postaram wam się doradzić, jaki może być wywoływacz do wywoływania filmów czarno-białych. Oglądajcie. A więc intro. Dobra, no to tak, już jesteśmy po intrze, a więc siema. <coughs> Dobra, no to tak, pierwsze wyróżnimy wywoływacze tak na pozytywne, na negatywowe, czyli do negatywów, a pozytywowe W, czyli do zdjęć. Na przykład, słuchajcie, pozytywowe właśnie tak wygląda tak, to jest, słuchajcie, w moim przypadku to jest na 1 litr, jakiś najtańszy kupiłem. Bo słuchajcie, bo takie rzeczy będą mieć nie opłaca się inwestować. No i to tak, składa się on tak, z dużej paczki i z małej paczki. I go już wam go mówię, jak się go rozrabia. To jest, słuchajcie, tak, wywoływacz normalny na 1 litr roztworu, do papieru stało i wielogradacyjny, na podłożu papierowym i plastikowym. A słuchajcie, to będzie w tym odcinku, bo jak sama nazwa wskazuje, my się teraz zajmujemy się no, chemią do fotografii, chemią do filmu. A więc tak, oczywiście wyruszamy dobra, a więc tak, żebyśmy jakoś no, mogli wywołać ten film, to musimy mieć tak, koreks, wywoływacz, przerywacz i utrwalacz. I niekoniecznie musi być zwilżacz, można zwilżacz zamienić na przykładowo płyn do nasz. Wiem, trochę dziwne, ale ta metoda sobie działa. <coughs> Tak, no tak, aby, słuchajcie, wywołać, no tak, wywoływacz na początek mógłbym wam polecić Na początek mógłbym wam ja polecić Ilforda ID11 lub dawnego Kodaka D76. No tak, przerywacz. Przerywacz. Po co można sobie przepłacać, jak można przykładowo no, zrobić nasz przerywacz z wodą w octem rozliczeniu do 1 do 10. A tak, utrwalacz nie musi być wypasiony jakiś, nie wiem, za 8 dych, jakiś Ilforda, tylko może być, słuchajcie, być najtańszy, wiem, może być to, słuchajcie, do zależności od naszego zdjęcia, ale słuchajcie, ja w takie rzeczy, słuchajcie, za dużo nie inwestuję w takie chemię, czy co chemikalia, czy coś. Nie. A słuchajcie, a jeżeli chodzi o koreks, to mógłbym wam polecić nasz polski PZO Warszawa Krokus Tank 800. 800, czyli 800 ml, a 2000 ml, czyli 2 litry, czyli z tego co się nie mylę, to w 800 się mieszczą się dwa filmy małoobrazkowe, a 2000 się mieszczą się chyba 5 filmów małoobrazkowych. Chyba tak, nie wiem. Zapomniałem, przepraszam. <coughs> Dobra, no to tak. Przygotowanie chemii. W moim przypadku zaś to będzie wywoływacz Kodak D76. Tak, co potrzebujemy? Oczywiście sam wywoływacz, wodę demineralizowaną, oczywiście musi być tylko woda demineralizowana i butelkę ciemną, albo harmonikową, albo taką zwykłą ciemną. Słuchajcie, no harmonikowa no jest lepsza, ale no jest do 100 razy o kilka złotych tam jest droższa, ale ciemna no jest o 100 razy lepsza. Czy ja wiem, czy jest lepsza? Nie wiem, to już do waszego uznania. No, to już do waszego zdania jest. No tak, przygotowanie. Oczywiście musimy podgrzać no jakąś musimy tą podgrzać tą wodę, możemy zrobić to na różne sposoby. Opowiem wam dwa sposoby. Wziąć, słuchajcie, przykładowo do takiego dużego naczynia nalać wody przygotowanej i do tej na przykład butelki <coughs> sorry, nalać normalnej wody demineralizowanej, a do tego dużego, większego naczynia nie musi być jakaś, może być zwykła kranowa, tylko że przygotowana. I sprawdzamy co jakiś czas termometrem, może być elektroniczny, albo może być taki rtęciowy, albo zwykły, ważne, żeby my mieli jakąś temperaturę. Dobrze, i drugi sposób można by to zrobić, na przykład za pomocą grzałki do akwarium z wbudowanym termostatem, czyli wkładamy tą butelkę, my tą Grzałkę do pojemnika naszego i do pojemnika z wodą demineralizowaną, tam gdzie ma być nasz wypłuwacz. Ustawiamy 40 stopni, przepraszam, 50 stopni, 50 stopni albo 55, przepraszam. Od 50 stopni do 55 stopni Celsjusza, przepraszam jeszcze raz. No tak, ustawiamy 50 stopni i podgrzewa się nam woda. A, i bym zapomniał. Oczywiście grzałki do akwarium oczywiście mają swoje pojemność 25 litrów, 25 litrów i jeszcze tam jakieś. Oczywiście, słuchajcie, do takiej oto naszej chemii przydałaby nam się tam 25 litrów. To jest, słuchajcie, grzałka najmniejsza, polecam wam z AliExpress, tam gdzieś mam na dole, mogę wam wkleić linka do niej, do opisu. Dobrze, no tak, po poruszaniu wody demineralizowanej do temperatury 50 stopni Celsjusza wlewamy do tą oczywiście podgrzaną wodę do naszego to naczynia, tam gdzie mamy, to, przepraszam, do butelki 800 ml tej wody i wsypujemy proszek wypłuwacza, cały czas mieszając. Po bardzo dokładnym wymieszaniu dolewamy do litra, czyli pod korek, czyli 20, czyli 200 ml, przepraszam. I tak przerwa. Co potrzebujemy? Ocet spirytusowy, wodę demineralizowaną, butelkę jasną, mleczną lub przezroczystą. Sorry, słuchajcie, bo coś mi się stało z kamerą, ale dobra. No tak, no skończyliśmy tak. Butelka jasna, mleczna lub przezroczysta. Nie musi być też jaka, może być na przykład butelka po wodzie. Jeżeli ktoś chce, słuchajcie, zainwestować, to może kupić taką specjalną butelkę. <clears throat> No właśnie, no tak, temperatura właśnie musimy ją podgrzać, tylko wystarczy, żeby była temperatura pokojowa 20 stopni, albo jeżeli chcemy, no to podgrzać to może być 30 stopni. I tak, i na litr, na litr wody demineralizowanej dolewamy 100 ml octu spirytusowego. Dobrze, i teraz tak, utrwalacz, co będziemy potrzebować? Oczywiście, słuchajcie, sam utrwalacz, w moim przypadku to będzie No, jakiś 2 MUS na 1 litr, wodę demineralizowaną, butelkę najlepiej ciemną, taką co uważam. I tak, podgrzewam wam wodę podanym sposobem, grzałka akwarystyczna, albo co jeszcze wam ten mój pierwszy sposób wam podałem, do 40 stopni. Słuchajcie, temperatura naszego wywoływacza jest, słuchajcie, zależna od naszego wywoływacza, przepraszam, utrwalacza. To jest, słuchajcie, w zależności od naszego utrwalacza, bo wiecie, czasami są inne proszek i czasami, no wiecie jak to jest. Dobrze, no tak. Po podgrzaniu wody wsypujemy dużą torebkę po dokładnym. Wsypujemy do naszego naczynia, oczywiście musi to być litr, dużą torebkę do naszego naczynia, tam gdzie my mamy tam gdzie ma być utrwalacz. I tak, i po dokładnym wymieszaniu wsypujemy małą torebkę, po czym również musimy dokładnie wymieszać. I tak. No i przechowujemy chemię, butelka podany w przykładach i w zaciemnionym miejscu o niskiej temperaturze, może być pokojowa, no to znaczy nie niżej niż 18 stopni. Tak, to już byłoby na tyle, a więc z wami się będę żegnał. Tak, nie zapomnij o subskrypcji, lajku, komentarzu, będę się z wami żegnał. Narka.